No hello, tutaj Purpose są ze mną!
Yo, siemanko, witajcie wszyscy bardzo serdecznie. Dzięki z tej strony, hello.
Cześć, witam wszystkich, z tej strony Rizzer, siema.
Siema, Citizen Szymon.
I witamy was w kolejnym odcinku z Arka Survival Evolved. Dzisiaj mamy wszyscy już Pteroanotan,
Taratontun.
Ptero mamy wszyscy. I idziemy sobie pozwiedzać okolice.
Purpose.
Tak.
A możecie poczekać jeszcze chwilę?
Co, grało się ci?
No to no... Nie.
Nie mam loading mode.
Tak, bo prawda, już od dobrych 20 minut czekamy, aż się <laughs> Szymonowi odpali Ark. Także tego, ale to ja bym poleciał tylko zobaczyć tego Dodo, którego wam mówiłem, że widziałem.
Tak, tutaj jest obok taki jakiś Alfa Dodo.
To chodźcie, chodź Dżingisie.
No jestem.
Pokażę wam tego Dodo, o ile on tam jeszcze jest, bo był tutaj taki przed chwilą Dodos. Czerwony,
Ale żeś pocisnął.
Tylko uwaga, nie podlatujmy, bo może nas na hita zjeść.
cały czerwony i płonący. Niestety już chyba zawinął wroty stąd. No, jest!
Zawinął wroty? Co to za powiedzenie?
No tak.
To znaczy się rolki nałożył na nogi i pojechał dalej.
<laughs> Okej.
Chodź tutaj,
<clears throat>
Jest, bez
zobacz tutaj, tam na dole.
Nie.
kitu, ale on płonie jak jakiś demon.
O, jaki on jest przyjemny.
Ty normalnie, patrzcie na to, no gość jest...
On się nazywa Prime Alpha Dodo.
Mhm.
I on z kimś walczy w tym momencie.
Uważaj, bo on może jakimś ogniem żyje piekielnym.
Nie.
Znaczy nie, walczy właśnie z jakimś mniejszym tym, z dildo, tak.
Z dildo.
<laughs> Z dildo, ale jest
<laughs>
No.
przerażający koleś. Ja bym go chciał mieć w ogóle w ekipie, tylko że się chyba nie da.
Ale on chyba nie jest silny, bo on walczy z takim elite Dilo, co ja go przed chwilą zabiłem na dwa strzały z dzidy.
A tu jest
Znaczy, wiesz jak jest, nie?
Ale nie próbujmy, bo ostatnio to się źle skończyło.
damage.
Właśnie, jakbyśmy spróbowali, to przypuszczalnie ten... Czemu ja mam jakiś ten zatrucie?
Tu jest ta postać, że
Jakie zatrucie?
Ten Dilo zatruwa dookoła, on taki ma
bije
Aha.
atak.
Aha.
Aha.
Słyszysz? Rizzer.
Słucham?
Tu jest tak ustawione, że postać bije więcej damage'u tym dinozaurom.
Aha, aha.
To znaczy, ale generalnie ostatnio jak spróbowaliśmy, prawda, się z jednym Dodo, to
Podobało się!
To była zemsta Dodo po prostu.
była zemsta Dodo.
Tak, na nas.
Za wszystkie Dodo, które zostały zabite wcześniej.
A ty, Rizzer, mu zrobiłeś siodło do tego?
Nie, jeszcze nie.
Zero? To weź mu na szybko machnie siodełko, ile masz na to...
Nie mam Fibera tylko.
A po co mi ptero? Jak ja mam.
A na czym będziesz latał?
Mam swojego.
Gdzie?
Ciekawe gdzie.
U mnie, bo jestem w lesie, a nie w domu.
Mhm.
Aha, człowiek lasu. No dobra.
No tak.
Oh my god.
No to po co on ci go tutaj zdobywał?
Termosił.
Będziemy mieli do kolekcji naszej.
No nieważne. Będzie kolejny do zabicia przez
O, też pada.
A zobaczcie, ja mam albinosa.
Złotego Dodo.
A wy też chyba.
Ja mam zielonego.
Twój się nazywa Drogon.
Drogon, tak jest. Z gry o
A czemu tak?
To wytłumacz, dlaczego Drogon.
Tron.
Właśnie.
Bo w grze o Tron Daenerys Targaryen posiada 3 smoki, która jeden z nich nazywa się Drogon właśnie.
A, rozumiem. Nie oglądam.
No ale to już się skończyła szósta seria i co? I znowu będziemy czekali, no i co?
Skończyła się i jest bardzo słaba.
Chwila, bo mi coś się...
Czemu słaba? Wreszcie się zaczęli bić, no.
<laughs>
A wiesz co, ja książki czytałem i jest bardzo różnie od książki i...
No dobra, ja nie czytałem książki i 5 serii czekałem, żeby chociaż jakąś jedną bitwę zobaczyć, no.
Nie, no było dużo bitew, co ty.
No, najbardziej mi się podobało szczucie tamtego gościa jego
Dobra, bo ja nie oglądałem.
Dajzer,
własnymi psami.
zejdź z pterka i zobacz, co mam w ręce.
Spyglassa, tak?
No.
No.
To lecimy
Dobra, to co, lecimy zwiedzać.
Dobra, lecimy.
zwiedzać, dokładnie. Gdzie masz tego swojego ptero?
Chwila.
A, tutaj.
Nie spać, zwiedzać.
Dobra, nie spać, zwiedzać. Zapinkalać. Ale wiecie co, bo chyba się zrobiła mgła akurat.
Mgła akurat. <laughs> I deszcz, i burza.
W tym momencie się zrobiła mgła.
Mhm.
Deszcz i burza.
Dużo widzimy, no
Dobra.
Gdzie jest ten Dodo?
naprawdę. Elegancko.
Gamma
W lesie.
Pokaż mi go.
4. O Jezu, tu nic nie widać w tym momencie. Nic kompletnie nie widać.
Zimno jest.
Fos.
Tam w lesie jest po drugiej stronie, ale w tym momencie tu nic nie widać, także ja bym sobie odpuścił jednakowoż zwiedzanie okolicy. Poczekajmy.
Oswoimy Bronto.
Oswójmy Bronto, a jak już się zrobi, że tak powiem, jaśniej, to wtedy...
To wtedy...
Bo tutaj nam przymaszerował Bronto do naszej wioski, więc...
Okej, to chcecie jaśniej, to trzymaj się jaśniej.
No, to możemy w sumie...
Nie, nie jest jaśniej, zdecydowanie nie jest jaśniej.
Ty, ale mgła, ja cię nie pierdzielę.
<laughs>
No wiesz, tutaj taka woda.
Dobra, ściągnij te glasy.
Nie mogę teraz.
To co, chcecie oswajać Bronto?
Tak, oswajamy Bronto.
Dobra.
A to ja już robię amunicję.
A ja nic nie widzę.
No ale chyba Rizzer ma amunicję.
Znaczy ja mam tylko 37 strzał, mam 170 narkotyku.
Wystarczy.
Ja mam 20, więc będziemy razem się.
Ja go poproszę, on się położy po dwóch.
<laughs>
No gdzie on jest? Gdzie on jest? Ja mu machnę kilofem, znaczy siekierą metalową.
No tutaj. Zobacz. Nie, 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 nie bij go siekierą.
Albo co, zginie?
Nie, ty zginiesz.
No, <laughs> na ogonem cię machniej.
<laughs>
Ale ja mu od pyska to zrobię. O, tu jego ogon.
Dobra. Gdzie ty jesteś, Rizzer? To...
U siebie tutaj kraftuję na tej mojej
140 poszło, widzę.
Dobra, bo on ucieka, bo już w niego naparza Szymon.
ruinach. Dobra, to ja zaraz tam będę.
Wo, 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 wo.
Chyba nie ucieka, tylko atakuje Szymona. Ole, oberwałem z ogona!
<laughs> Żeby to się nie skończyło, słuchajcie, tak jak ostatnio.
Ale tu jest w ogóle nic nie widać. Aj, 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 znowu oberwałem z ogona.
Bo ja go nie widzę. Jest taka mgła jest, że normalnie...
Dobrze, że on się nie...
<laughs> Leży.
Dobra, ale...
O!
Śpi?
Tak, nieprzytomny.
O kurde, dobra, to musimy jagódki teraz.
Nasze pteranodony go walnęły.
No proszę.
Chłopaki.
No to bardzo ładnie jest.
Ja po nim spaceruję już.
No to kto ma narkotyki, żeby w niego wsadzić?
Ja mam, już idę.
Ja mam narkobery, to mogę mu wsadzić narkobery.
Ja mam narkotyki, ale zostałem sobie.
Nieprzytomny.
Narkotyki mamy, ale możemy poczekać, bo zobacz, mu to spada wolno, nie trzeba dawać mu na razie.
Dobra, wrzuciłem mu narkobery. Tylko
Wow.
Ale to...
one żrą ten, nie?
Mejoberry, musimy zebrać te fioletowe.
Dobra, mamy jedyną niepowtarzalną okazję, żeby mu zakuć podkowę.
Co ma?
Chcecie?
A mam pytanie, a Azulbery też?
Najlepiej Mejo, bo wtedy trochę szybciej się chyba oswoi.
Dobra, ale wsadziłem mu 2 mejobery i 10 Azulbery i idę zbierać więcej mejoberry.
To a powiedzieć ci coś...
Chodźcie go podkujemy, no.
Dobra, ja też mu zaraz doniosę.
A powiedzieć ci coś na to fajnego?
Nie!
Wiesz, że
Nie!
te wielgaśne ptaki,
Nie!
<laughs>
te kecale,
Ale mi miło.
To nie był ten most. To był ten most. Nie.
te kecale, te wielgaśnie można też złapać w tego bolę taką dużą.
No dobrze, zanim do tego dojdę, to zdążę ten ark przeżytkiem być, no.
Ale z drugiej strony Dżingis, ale z drugiej strony Dżingis, ja podziwiam jego upór.
Tak.
<laughs> Dokładnie. Dobra, on już tutaj będzie.
Teraz, żeby on był tak uparty w szkole normalnie. Pochwal się swoimi ocenami może, co?
Same piątki, wiecie.
No? Mhm, tak, tak.
Stimberry mu, kto włożył Stimberry? Stimberry też wkładamy?
Ale wiecie co, on nie je tego Stimberry. On tam po prostu może rzucić wszystko.
Jakiś dragon twój odleciał.
On zje to, co mu bardziej pasuje.
Rizzer.
Drogon.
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 A czemu on odleciał?
Bo drogi był, dlatego.
Nie wiem, bo jakiś Giro go zaatakował.
A gdzie jest moje ten?
Dildosy atakują.
Zaraz jak go oswoimy,
Walduś Cycu tutaj? Co ty tu robisz, Cycu jeden, ty?
to w ogóle twój Pteranodon walczy.
Twój przyjaciel Rizzer coś tamtego zrobił.
Ale ten nowy, ten na czwartym.
O Jezu, co tu się dzieje w ogóle na tym
Się zrobiło trochę przejrzyście, więc niedługo będziemy mogli
Tak, wyruszyć.
Na podróż!
wyruszyć.
Przygodę!
Dobra, nawrzucałem mu.
Ale on ma brudne paznokcie.
Nawrzucałem mu. O, jest, zaraz zaczyna się robić jasno.
Powiedziałeś mu, żeby ten?
A ma ktoś 55 level? Ma ktoś, czy nie ma?
Nie.
Ja mam 45.
Ja mam 54.
No bo siodło na 55 jest.
Bo oni mają cheaty.
A ja mam 50.
No to niedługo będę mógł. No polatamy sobie trochę, to się szybko wbije.
No to po odcinku będę już miał.
Ale poza odcinkami ja nic nie robię, także.
Wiem. Wiem,
Także tak jest. Ale ładnie się zrobiło.
Tylko że chyba dużo metalu trzeba na jego siodło.
Dobra, lećmy.
To lećmy, a on tutaj sobie będzie stał, nie?
Tak, on się oswoi w tym czasie, bo on, zobacz, ten torpor mu nie spada, więc można tutaj
No właśnie.
Józek.
lecieć.
No to nie daruję ci tej nocy. Gdzie lecimy w ogóle?
Przed siebie.
Wow! Chyba mi się zwiesiła gra.
No nie mów.
O, dobra, odwiesiła się.
Purposik lecę są.
To gdzie lecimy?
Nie wiem.
No nie wiem.
Pokaż mi tego
To...
Chodźcie wzdłuż rzeki, o, mam pomysł.
Dodorka.
Rizzer, gdzie ty jesteś? I czemu nie lecisz jeszcze?
Okej, już.
Ale tutaj to nie jest rzeka.
O, przeciążony byłem.
No to poczekajcie na Rizzera, co?
O Jezu, no Szymon, ty masz zawsze jakieś problemy ostatnio.
No.
Dobra.
Zaraz zobaczysz, wakacje ci się skończą. Tak jak ostatnio Rajcerowi.
To lecimy do...
A, wy w drugą stronę, dobra, już jestem, widzę was.
To nie, czekajcie, bo tu się kończy rzeka. To ja bym poleciał na drugą stronę tego jeziora i że tak powiem, na drugą stronę tych gór.
Czyli w stronę słońca.
Gdzie tu słońce jest? No, na drugą stronę gór, lećcie za mną. <laughs>
Tylko uważajcie na staminę, żebyście na wodzie nie
Tak.
Ale trzeba uważać się.
wylądowali.
Czemu?
Giganto.
No to ja chcę zobaczyć Giganto.
O bo...
Już nie denerwuj się, Dżingisie, bo
Nie no, zaczyna mnie mój syn autentycznie drzaźnić pomału.
złość piękności szkodzi.
Patrzcie na staminę, żebyście, bo jak się skończy, to będzie lipa nad wodą.
A przed odcinkiem prosiłem, jeżeli ktoś zaczyna mówić, żeby mu nie przerywać. A on dalej, no. Żebyś ty taki był w szkole, autentycznie, to jak ja bym był szczęśliwy, no.
Oj, dobra już.
Każdemu przerywam.
No właśnie każdemu przerywasz, no.
Dzisiaj mu odpuść.
Jak na razie tylko Bronek jest.
Nie widzę go.
Dobra, czekajcie, musiałem wylądować, bo staminy troszeczkę słabo.
A tutaj jest pod górą.
Argentawisy są.
A co to jest tutaj? Ale śmieszne. O, tutaj jest ten, taki...
Tu chyba będzie Dodorex, słuchajcie, bo jest taka muzyczka Dodorexowa.
Startuję.
Znaczy wiecie co? Tutaj ja widzę latającego, te są ptaki, takie zwykłe ptaki.
Nie wiem, gdzie żeście polecieli.
O, a wiecie co jest za górą?
Ja was... A tutaj jesteście.
Bagna są, ale fajnie to wygląda.
Józek, tu jestem.
No widzę, widzę już was, tak.
Podlećcie w górę, to bagna fajne zobaczycie.
Dobra, to
Ale chodźcie właśnie te bagna.
Wow, ale czad.
Tylko uważajcie na staminę.
Czekaj.
O, ale pięknie.
Czy tam jest latająca wyspa? Ja dobrze ją widzę? Z daleka?
Tak.
Nie, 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 nie.
Na lewej stronie?
Tak.
A, na lewej chyba tak, tak.
Tyle ja lecę na tą latającą wyspę, tylko dobrze byłoby wylądować chyba na chwilę.
Czekajcie.
Chodźcie wszyscy w jedno miejsce, wylądujmy.
A tam się dymi trochę z tego.
No ja już jestem też wylądowany.
Ja bym sobie obleciał te bagna.
Dobra, ale wylądujcie na razie wszyscy, co? Żebyśmy tak przede wszystkim zebrali się co za do kupy.
Może
Bo ja jestem obok Rizzera.
ja bym...
A gdzie jesteś, Dżingis? Bo my jesteśmy we trójkę.
Na takim szczycie wylądowałem sobie.
No dobra, polecimy wszyscy w górę, to się znajdziemy.
Gdzie? Dobra, to no to ja...
Ale rzeczywiście tu jest chyba gdzieś Dodorex, bo taka muzyczka.
Może być też małe te.
No dobra.
A, może te Dodo zombie.
Rizzer, poczekaj.
Startuję.
Okej.
Dobra, to co, lecimy na tą latającą?
Chodźcie.
No właśnie zmierzam w tym kierunku.
Dobra, to lecimy na tą latającą wyspę.
A to ja
No to dobra, to tam się spotkamy na miejscu, bo tak to nie ma sensu się szukać. Spotkajmy się na miejscu tej latającej wyspy. Ależ to jest wielka plansza w ogóle.
się te bagna podobają.
Ogromna, chyba większa niż The Center.
O, na dole są bronciaki. I to kilka.
3.
No. Każdy innego koloru.
No ale nie jesteśmy rasistami, więc nieważne, że mają różny kolor skóry.
To szukamy jakichś egzotycznych gatunków.
Ty, a tu mi wygląda jak jakieś bagno z tego, to jeziorko pod tobą, Rizzer, jakby
Nie.
Na pewno była latająca wyspa, bo już tego nie widzę w tym momencie.
olejowe.
Widzicie to dalej?
No bo jest za drzewami.
Jest, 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 jest.
Za drzewami jest, wiesz?
A tu krokodyle w tym stawiku są.
No bo właśnie mówię, że to wygląda...
O, ty, widziałem Giganoto.
Gdzie? Ja go jeszcze nigdy...
I to albinos.
Ja go nigdy jeszcze nie widziałem.
Tutaj nad tą wodą jestem.
Nad tą wodą, no.
Ej, wiecie co ja widzę?
Muszę wylądować.
Ja widzę Badass Doedicurus.
Co ty widzisz?
Tylko on się właśnie chowa do lasu, ale jest.
Taki żółty.
Biały albinos Giganoto.
Ło, jest, faktycznie. A to on wygląda jak T-Rex.
No nie, jest 3 razy większy, wiesz?
Ale w sensie wyglądem mi przypomina T-Rexa.
Ale kurde, jakie tu piękne drzewa w tym lesie, zauważyliście?
No trochę, na pewno.
Te wysokie?
Ja to chyba jesteśmy na...
No to jest nowy biom.
Jakieś sekwoje to wygląda po
To jest...
A, to jest pewnie ten nowy biom Redwood Forest.
prostu.
Tak, to jest Redwood.
Na tych drzewach można budować bazy, wiesz?
O, proszę.
Są takie platformy fajne i można się tam budować. Dość duże są.
No faktycznie jest ta latająca wyspa.
Dobra, lecimy na tą latającą wyspę. Ja się muszę wylądować na chwilę, bo już straciłem.
A wiesz co jeszcze widzę, Purpose?
Co?
Usypiającą małą małpkę.
Małą małpkę.
O proszę. Ła ta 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 ta.
Rzuca odchodami i usypia cię.
Ła ta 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 ta.
Na co się wbiłeś?
No, osy, pszczoły zmutowane i aligator.
Muchy, komary.
Uciekam na piechotę przed aligatorem.
Ale chyba naprawdę ta mapa jest większa niż C-Center.
Wow.
To ona jest olbrzymia, ja wam powiem.
Ła, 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 ła. Dobra, ja muszę stąd odlecieć, bo mnie wszystko zaatakowało.
Naprawdę duża.
No i one staminę zabierają, więc tym bardziej uważaj.
Aha, no to właśnie się zastanawiałem, dlaczego staminy nie mam. <laughs> Dobra, lecę tutaj, dziwne chmury są w ogóle czerwone.
Dobra, dodałem sobie trochę.
A tu jest jakiś w ogóle Stone Age.
Stone Age?
No.
Już jesteście na tej wyspie?
A, Stonehenge, o to ci chodzi, tak?
Ja jeszcze nie. Stonehenge, tak, Stonehenge.
No od której strony wy do niej dolatujecie? Bo ja już też dolatuję i nie widzę was.
To znaczy, no bo każdy poleciał swoim, ja też, każdy poleciał swoim tempem, że tak powiem.
Ja jeszcze daleko jestem. Tylko że z daleka widać takie ruiny.
Tylko ja jak głupi zapierdzielam, tak?
Tylko ty tak zapierdzielasz, dokładnie. Ja ją już widzę, tą wyspę.
No ja już do niej dolatuję.
Jak sobie klikniecie K i dacie scrollem do tyłu, to będziecie mieli taki jeszcze większy widok. Nie wiem, czy graliście z trzeciej osoby.
O, to mnie coś.
O, fajnie. Muszę wylądować.
Ja już jestem na wyspie.
O, roni się.
A tam jeszcze wulkan jest daleko.
Kurde, tu jest... Nie wiem, co tu jest grane, ale tu jest coś fajnego.
No to ja już tam lecę, lecę, lecę do ciebie, Dżingisie, tylko że musiałem przycupnąć.
Ja już ląduję. No cupaj na to.
Zabiłem tą małpkę i dostałem całe opancerzenie.
A dlaczego zabiłeś tą małpkę? Mieliśmy lecieć na
Widzę,
No bo rzuciła w niego kupą, no.
wyspę.
no, ale lecę w stronę wyspy i po drodze widzę T-Rexa walącego się badass.
Powiem wam szczerze, że na dzień dobry wyspa przywitała mnie dwoma kamiennymi głowami.
Wow.
O, czyli Wyspa Wielkanocna.
No, naprawdę, jestem tutaj.
Dobra, ja już tam lecę.
Staram się was dojrzeć, ale nie widzę was.
Już dolatuję do wyspy.
Ja już też będę zaraz, jestem tutaj przy tej wodzie.
Jestem daleko. Ja się rozglądam za wszystkim.
A ty mnie widzisz, Rizzer?
A to ty... Ja nie wiem. A wy jesteście już na górze?
No ja już dolatuję właśnie.
Ja już na wyspie jestem.
Ja właśnie lecę na górę, tak jakby, pod tą wyspą jestem.
Widzę usypiającą żabę.
Pod wyspą? A ja przelatuję przez...
Ale te ruiny!
Szymon, ale my dzisiaj lecimy na wyspę.
O, widzę cię, widzę cię. Widzisz mnie?
Ja też lecę na wyspę.
Po twoje w prawo, w prawo, w prawo, w prawo twoje, zawracaj. I wzdłuż.
Oj, tylko że tu akurat słońce mi świeci, wiesz?
No dobrze lecisz, dobrze lecisz, leć.
Widzę, widzę, widzę twój nick.
No.
I widzę usypiającą tę kulkę.
Chodź zobaczysz te kamienne głowy tu za mną.
Szymon!
Tak.
Idę za tobą.
Jestem już tutaj na górze. Ale ten wulkan z daleka też wygląda potężnie ogromny.
Idziemy pod słońce, ja pierniczę, to już nie widzę.
Pod słońce, pod słońce właśnie, o, ale tutaj i koniec, zobacz, tu ląduj.
Wow, a tu są jakieś faktycznie...
I mówiłem o tych dwóch kamiennych głowach, zobacz.
A próbowałeś tam wejść do środka?
Nie, jeszcze.
Ło, tu jest jakaś jaskinia, normalnie schody i wszystko po kolei.
Ale to nie można. Znaczy, no tam u ciebie tak, ale nie u mnie.
Wlatuję na samą górę.
Chodźcie tutaj na obrzeże, wejdziemy do tych, między te głowy. To jest na obrzeże, obleć dookoła wyspę na obrzeżu, to w końcu zobaczysz.
A ja nie wiem, gdzie wy jesteście.
Ale to ja cię wiedziałem, wiesz, Rizzer, poleciałeś po prostu w lewo, trzeba było w prawo polecieć. Ale jako do obrzeża przelecisz, to nas znajdziesz.
Jestem na samej górze.
Bo tu jesteśmy.
No my stoimy na obrzeżu, czekamy.
Okej.
Ja nie wiem, co to obrzeże.
A wy widzicie wulkan, czy nie widzicie?
Nie widzimy wulkanu stąd.
A to jesteście z drugiej strony, tak?
Co to jest obrzeże?
My na razie tutaj widzimy zejście do tego.
Nie wiesz, co to jest obrzeże?
Nie.
No wiem, tylko że tutaj wiesz, masz...
Nie, ale Szymon, nie wiesz, co to jest obrzeże?
Nie.
A brzeg? Wiesz, co to jest brzeg?
Tak.
No to brzeg wyspy.
No.
A.
Bez wody.
Naprawdę?
Mhm.
No wiesz, nie byłbym zdziwiony. <laughs>
Dobra.
What the fuck, co tam jest? Nie, dobra, czekaj, to było tylko taki spoilerek mały.
No wiem.
O, tam pewnie skorpiony.
Nie, nie, tam jest coś innego w ogóle, wow.
Nie, nie, to jest coś fajnego.
Okej. <laughs>
Oblatuję przy brzegu całą wyspę.
Tak jest.
Poważnie?
A co to jest? Co to jest? Co to jest? Co to jest?
Ja tam nie idę nawet jeszcze.
To jest Bronto. Ale...
Tam widziałem parę dinozaurów.
Wiecie co? Tam pewnie są jakieś skarby, skoro to jest.
A, to nie jest Bronto! Co to jest?
O, idę stąd.
Co to kurde jest?
Nie wiem, ale to gryzie.
I ten...
Gryzie jest wielki, ale się przestraszyłem. To wygląda jak...
Ale on ma zęby. Podobny do Bronto.
Nie, no wiecie co, bo smaka robicie.
Ma długą szyję, długi ogon i dziwnie na nas patrzy.
To ma długą szyję. I mnie zaatakował, dostałem, oberwałem.
A może to Titano?
Patrzy na mnie, jakbym był jego jedzeniem.
To wygląda jak Bronto, tylko że z kolcami.
No.
Titanozaur.
To jest titanozaur?
Możliwe, możliwe, ale on nie będzie chyba atakował was.
Nas atakuje.
Ty cycu jeden, ty.
Obleciałem całą wyspę, nie ma was.
No nie, oczywiście.
Usypiający pterodaktyl!
No już, nie ma nas. Nie, wiesz, to zakopaliśmy się. Mówiłem, Purpos, wyjdźmy spod kamieni.
U góry, tak? My jesteśmy, u góry jesteśmy, tak? Na wyspie u góry. O, kto, nie, to czekaj, to ten Bronto, znaczy to no, cokolwiek to jest.
No tak.
To chyba ten titanozaur.
Takie jakby kamienne kolce ma taki pancerz.
Tak.
Po całym swoim ciele.
Ja widzę kogoś.
To coś tam leci.
Coś leci.
Ja też kogoś widzę.
No to ja specjalnie wleciałem.
Na lewo.
O dobra. O kurde, ale fajnie to wygląda.
Na lewo. No mówiłem ci, że tutaj jesteśmy.
Ja nie widzę.
A, myślałem, że właśnie takie wyspy wielkanocne, a tutaj bardziej takie jakieś azteckie.
A chodź tutaj, Rizzer. Zobacz.
I powiedz,
Powiedz mi, co to jest.
Wyleć coś po mnie.
co to jest?
A nie, nie wiem. A to jest Diplodok. To on jest spoko. Wiecie, że on damage'a nie zadaje?
Nie?
Nie.
Nie?
No ale dziwnie nas patrzył.
On jest... On będzie was odpychał od siebie, ale jego damage jest zerowy. Chyba że macie jakiegoś moda, który zadaje damage.
To znaczy, to może nie...
No Szymon, dolatujesz tutaj?
Ale wy jesteście... Nie wiem, obleciałem już całą wyspę.
Nie, a nie, zadaje damage, uwaga, zadaje
A ty jesteś na pewno tej samej wyspy.
Ja jestem na samej górze.
damage. A nie duży, ale zadaje.
Miałeś dookoła latać, a nie na samej górze.
Dookoła wyspy.
Mówicie mi na samej górze...
Na obrzeżach!
A to nie wytrzymało obrzeża.
Obrzeże! Czyli jak coś się kończy, to jest jego brzeg.
Ale to
30 w pionie, 57 w poziomie.
kozacko wygląda.
Na mapie.
Ruiny widzę jakieś.
No to tu.
To właśnie to tu gdzie te ruiny.
A tych ruin jest dużo.
Chyba że tam jakieś kolejne znalazłem.
Ej, to wygląda jak jakiś RPG.
30 w pionie. Poczekaj, nie wchodź tam na razie, Rizzer, bo my czekamy na Szymona. 30 w pionie, 57 w poziomie.
Widzę te ruiny, ale nie widzę tych czaszek.
30 w pionie, 57 w poziomie.
Czekaj, ja podlecę tak na górę i będę...
Jakbym miał mapę niezbugowaną, to już bym poleciał tam.
Dobra, lecę do góry.
Jesteśmy na górze tak jakby, więc powinieneś nas zobaczyć. Jesteśmy w stronę południa bardziej.
Pod tą wyspą? Czy obok tej wyspy?
Nad tą wyspą, nad...
Nad tą wyspą jesteśmy we trzech.
Mam te ruiny, a nie widzę was.
Ale to mogą być inne ruiny, bo tutaj dużo jest ruin.
Ty możesz mieć z drugiej strony kolejne ruiny. My ci mówimy, gdzie my jesteśmy.
Wiesz co, polecę na środek wyspy.
A ty bądź chociaż raz porządny i posłuchaj się, co się do ciebie mówi.
Ale jakbym miał mapę odbugowaną, to bym poleciał.
Dobrze, lataj dookoła brzegów wyspy. Tak jak widzisz jej obrzeże, to leć wzdłuż w prawo albo w lewo i na pewno dolecisz do nas.
Dobra, to ja mam pomysł, żebyśmy już, skoro Szymon nie nagrywa, to żebyśmy poszli do tej ruiny, a on nas w końcu znajdzie.
Ale już lecę, lecę, nie, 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 nie.
Co nie, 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 nie.
Nie, od tej wyspy gdzie lecieliście?
Co nie, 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 nie.
W prawo?
Nie, poleciałem w kosmos.
W lewo.
Jak od tej wyspy?
Zależy, Szymon, od której strony.
Jesteśmy na wyspie.
My nie jesteśmy z wyspy, nie wylecieli w ogóle, nigdzie. Jesteśmy na niej ciągle.
Nie wytrzymię z wami.
Szymon. No ale co nie wytrzymasz z nami?
Wiesz, że mówię?
Cały czas ci mówimy, żebyś leciał wzdłuż brzegu wyspy, obrzeża wyspy, a ty sobie coś, nie wiem, ustawiłeś coś innego, no nie rozumiem. Jesteś na to dużo, to jest prawda.
Tak.
Będzie co tu robić. Jedynie tylko ja bym miał prośbę, bo do widzów moich, Marcina, Rizzera, powiedzcie nam, czy to jest normalne, że ten serwer tak się wczytuje, czy to jest wina Nitrado, bo pewnie niektórzy z was na pewno mieli serwery na modach. Jestem w 100% pewien tego, że mieliście.
Wchodzimy?
Więc pytanie takie zasadnicze, czy wiecie, dlaczego tak jest? No jest to, że wchodzimy, no chodźcie.
Słuchajcie, ja bym wleciał trasami na początek, trochę je schowamy, bo tutaj nas te muchy będą atakować.
Mówisz?
No.
O, patrzcie, jak sobie ładnie tu wchodzę.
A nie, czekaj, ja wziąłem tego.
Ale gdzie? Tam się da wlecieć?
Tak, tak, tak. Ja już jestem.
A ktoś wziął mojego Pteranodona? Gdzie on jest?
Dobra, no to...
Nie.
Nie, no ja mam swojego chyba.
Ja mam też swojego.
No to moja sobie poszła młoteczka gdzieś. Dobra, już ją mam.
Ja próbuję, kurde, tu jakoś wylądować w jakimś...
Ale tu lochy są.
No.
Świetnie to wygląda, naprawdę. Wiecie co, będziemy chyba robić kilka odcinków z takiego zwiedzania, bo to wygląda
Dobra, ląduję.
Tak jest, dobra, ja tu wylądowałem i
niesamowicie.
Mogę zejść.
też... O kurde, co, bo
A weźcie jeszcze kawałeczek.
Ciężko.
właśnie, bo ja nie mogę się ruszyć w tym momencie.
Czekajcie, spróbuję dosiąść.
Dość.
Wow! Wow!
Czekaj, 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 Marcin.
Dobra.
Dobra, młoteczka czy może też zostać przeparkowana?
Dobra, ja młoteczkę wziąłem i
Ja Waldusia
O, dobra.
podlecę trochę.
przyniosłem.
Dobra, wylądowałem ją, okej.
Holy shit, dobra, nie wchodzimy tam, słuchajcie, to już na następnym odcinku sobie pozwiedzamy dokładnie.
Kurde, jak tu jest ciężko, jak tu jest ten... O, dobra. Udało się.
Dziękujemy wam serdecznie za obejrzenie tego materiału. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Pamiętajcie, że chodzi tylko i wyłącznie o dobrą zabawę i do następnego odcinka. Trzymajcie się!
Dzięki za oglądanie. Łapka w górę, komentarz, pamiętajcie.
I pamiętajcie, że gry łączą nawet pokolenia. Trzymajcie się do kolejnego razu.
Siema.
Yo!
Dzięki, siemanko, cześć.
Cześć!